There can be only one.
Dostajemy, kochani, telefon, dostajemy SMS-y. Pozdrawiamy całą Polskę. W szczególności pozdrawiam Łódź, która jedzie do nas dużym taborem. Pozdrawiam Bydgoszcz, Szczecin, Gdańsk. I pozdrawiam oczywiście całą Wielkopolskę. Przypominam, kochani, o rozwadze. O rozwadze na drogach. Nie ścigajcie się. Wszyscy zdążą i wszyscy wejdą. Otwarcie bram. Godzina 20. Klub Ekwador!